Ale zobacz, jak ja dobrze wyglądam.
<laughs> Siemanko, słuchajcie, no chcielibyśmy wam zapowiedzieć nowy termin tego charytatywnego streama dla Poli Daniela, dlatego że no wyszły takie, a nie inne sytuacje i po prostu...
Tak, wyszły i nie mogę być w tą niedzielę, ale postaram się być w następną sobotę. Mam nadzieję, że się już uda. Ale to są rzeczy, które są niezależne od tego chudego, ani ode mnie.
Dlaczego nie powiesz od tego grubego?
Kto jest gruby?
No ty.
Nie no, koleżko. Ci powiedziałem, zjedz chociaż jeden posiłek raz na 2 dni, to przytyjesz.
Zaproś tu, powiedz widzom, że coś się nie działo, żeby oczekiwali.
Tak, będzie się działo, zapraszam, tylko naprawdę to jest takie ciężko z tymi terminami, ale mam nadzieję, że się uda w sobotę dojechać do niego tam daleko, nie wiem, gdzie on mieszka, na tym Wypiździowie, bo się wyprowadził. No i jak dojadę, to będzie na pewno. Tak? Dojadę?
No ja liczę na to, że dojedziesz, bo jestem...
No ja nie wiem, czy tam GPS pokazuje, gdzie ty mieszkasz.
Pokazuję.
No wiem, kiedyś stałem tam na bramce.
Nie, ty stałeś w broku na bramce.
A w Broku, a to Borowie znowu. Ale tam też była duża dyskoteka. Moi koledzy stali.
Tak, stali z Sokołowa Podlaskiego. Cała bramka Sokołowa była.
Tak.
Także słuchajcie, moi drodzy, live charytatywny dla Poli, 6 luty, raczej godziny popołudniowe, myślę.
Raczej wieczorne.
16-17 mówiłeś.
Nie, no bardziej 18. Bo nim dojadę do ciebie, wcześniej mamy hipoterapię, potem muszę się ogarnąć i przyjechać, a do ciebie się jedzie 1,5 godziny, tak? Powiedziałem.
Godzinkę, zależy od kiedy.
A ja jeżdżę wolno.
No ale SKS cały czas.
No dobra, no to i zrobimy to.
No, zrobimy to także, słuchajcie, do mnie żadnych pretensji, bo ja jestem gotowy.
Nie, nie, tym razem to nie jest wina Jara. Naprawdę, nie jego.
Jezu, dzięki, Daniel.
Ale to nic. Potem i tak ludzie będą chcieli, żebym cię bił na tym live'ie i to będzie fajne, nie?
Bo już jestem ustawiony, mam w ogóle ustawionych już typów, co będą wysyłać, żeby ciebie bić. Ja im za to zapłaciłem nawet.
No ale jak ty mnie uderzysz, to się połamiesz. Dobra, nie przyciągajmy, tak, bo tu ludzie czekają, a oni tutaj widzisz, zaraz będziesz miał wywiad. Jest, chłopaki chcą coś ogłosić, <laughs> więc coś połączyło tu dwóch panów ze sobą i
Dobra. Słuchajcie, 6 luty, nowy termin. Przepraszam, że tak wyszło, a nie inaczej, no ale są sprawy ważne i ważniejsze i jakby to i tak się odbędzie. Także odkładajcie pieniążki, kurczę, będą licytacje, będą różne ciekawe wydarzenia, których Daniel jeszcze nie wie, że będą, a w ogóle się ich nie spodziewa i kurwa będzie w głębokim szoku i na pewno nie wyjdzie stamtąd w jednym kawałku.
To znaczy, że ty, o sobie, ty.
Że ty.
Ciebie lubię, nie lubię.
Także co? Do zobaczenia w piwnicy.
Do widzenia. Pa, pa.